Sześciu? Dobrze liczę? Siedmiu. Siedem osób, a najmłodszy miał piętnaście lat. To jak teraz młody.
I wszystkich tych mieszkańców Niemcy pędzili na pole minowe.
Za pomoc partyzantom. No uważam, że ktoś pamięta o tym. Tak nawet coś tutaj jest zrobione ciekawego. Dzień dobry, moi drodzy widzowie, witam na kanale Podziemna Historia. Witam Was po dość długim czasie. Muszę Was przeprosić za jedną sytuację. Po ostatnim filmie miała być kontynuacja poszukiwań na Koronowie, relacja ze zlotu, ale niestety mam tak materiał zepsuty, że nie dało się nic z tym zrobić. Zero głosu, tylko jeden wielki szum. Ale na y, YouTubie możecie sobie tam y, znaleźć wiele relacji z innych twórców, na przykład Heavy Metal Detector, Kaszubskie Albatrosy, Kaszubski Poszukiwacz, yy, Bobereczek. Oni też sobie zdali relacje na kanale, można zobaczyć, co tam się działo. I możecie sobie tam zajrzeć, zobaczyć, jak było fajnie, jakie były znaleziska i tak dalej, a było ciekawie. Dzisiaj Was witam z lasu. Z lasu, w którym tak naprawdę nowe pozwolenia, nowe miejsca, nowe lasy. To nie jest ruski brud. To jest bitwa pod Gruszką. Tutaj się odbyła jedna z wielkich bitew w Kielecczyźnie. Jedna z takich dwóch największych. Brało udział tysiąc pięćset, tysiąc pięćset partyzantów. Walczyli tutaj z najeźdźcą niemieckim. Oczywiście udało im się wygrać. I będziemy poszukiwać tutaj rzeczy związanych z nich, tak? Z, z, z tymi bitwami, czyli jakieś pozostałości, łusek, może ktoś coś zostawił, ktoś coś zgubił. Co uda mi się tutaj znaleźć, nie wiem, co nam się uda, bo nie będę sam, będzie Mateusz, będzie Szymek. Także będziemy we trzech, może ktoś jeszcze dojedzie. Także to się okaże w czasie. Ale i tak jest teren, który jest nie do przejścia w jeden dzień, ani nawet w jeden rok. Także mamy co robić. Wykrywacz jest gotowy, plecak jest gotowy. Idziemy w teren, widzimy się przy pierwszym sygnale. Sztywny. Ktoś zgubił dwa złote, jak wchodził do lasu na grzyby.
Tak.
No szkoda, że taki <laughs> kamieni kupa.
Kapsel.
Mhm, nasi tu byli.
Żuber! No. I Szymek coś kopie. I też ma jakiś tego. I też żuber. Ty, śmiałbym się, aby teraz srebro wyciągnął.
A to chyba.
Coś małego bardzo.
Coś małego. Ale bliżej ciebie chyba, no.
Nie, to jest tu tu.
Jakaś drobina? Guzik?
A, to ale to jest teraz. Za, zatrzask.
Jakieś coś małego. Ty, ale co to jest?
Nie wiem. Ale z guzika to jest zakupka jakaś. Zobacz. Z guzika.
A, ze spodni.
No.
No.
Mateuszowi może pękło, jak łaził po grzybach.
Dlaczego nie kopałeś tego sygnału?
No?
Dlaczego nie kopałeś?
Bo jest to samo co tu.
osiemdziesiąt pięć?
Kamienie.
A, kamienie. Faktycznie kamienie. A wiesz co to jest? Polmos. <laughs> Dobra, sobie dwa razy nie kopać. No to już jest śmieciarstwo. I to widać, że to z jakiegoś sklepu, bo z, z szybą. Ech. Patologia. Kalesoniaka. Zielony, mosiężny.
Mhm.
Mmm, miodzio. <laughs> Ale tutaj to przy, trzeba przyjść z kilofem.
No. I powiem ci, wszystkie drugie takie są.
Wszystkie?
No.
Ja pierdzielę. Musiałem sobie łopatę naostrzyć. No. No Szymek najlepszy to sobie poszedł w las, gdzie jest miękko. Mnie to trochę ten łokieć boli, kurde. Tak nie za bardzo mi się to kopie.
Dobra, dawaj łopatę, a ty bierz wykrywacz, bo będziemy patrzeć. Nie, powoli.
A, chyba było.
Było? A co to jest? Nie no, zobacz, czy to bije to akurat.
Kawałek łuski?
A to jest to, ale no nie łuska. Nie, to nie jest. A chyba z tego.
Z racy?
Mm, z tej, nie, z tej dużej łuski myśliwskiej. Może denko?
Może.
A, oddaję ci łopatę. Tam jest Szymek. Tam w prawo poszedł sobie do Mateusz, a ja mam pierwszy taki leśny sygnał. I mamy dziewiąteczkę. Pistoletową? Chyba pistoletową. No to wygląda, że pistoletowa i wystrzelona. Dobrze. Postrzelane było. Do sakiewki. I idziemy dalej. Co masz? Ja też mam. Takie strzelane było. Było, było. Ale ja mam dziewiątkę.
Ja mam ten, dwa zero.
O, zero. Ja mam pistoletową, nie? Że coś tu było strzelane. O. I podejrzewam, że, że kolejna tutaj będzie. Prawdopodobnie będzie coś, coś podobnego. Na żywca kupimy. Mm-hmm. Dobra. Podejrzewam, że, że kolejna. Oczywiście. Kolejną dziewiątkę! Kolejna łuseczka, kolejne strzelanie. Że jakiś jeden z dowódców. Lub ktoś się bronił. W miejscu. No widać, że spore, spore strzelanie tutaj było, bo ja już mam trzy łuski. I tu jest chyba czwarta. Z tego, co mi się wydaje. Tak odbieram po sygnale. Dobrze, wyłączyłem.
No oczywiście. Kolejna, kolejna wystrzelona. Dobra. Lecimy dalej. A że ktoś tutaj z pistoletu sobie strzelał. I idę do chłopaków, bo znaleźli sobie okopy. Dobrze. Zobaczymy, co tam ciekawego będzie.
O, połamał.
To, nie, to, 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 to było.
Połamałeś to.
Połama...
Co?
Było. Tu! Kawałek połamałem.
Połamałeś to. Od Zingera to gdzie?
Nie wiem.
Będzie.
Takie gęste? Ja mam przecież nogi od Zingera, ale... Ale mi się wydaje, że nie. Chyba że jakiś... Ej, kupa żeliwa.
No. Ja tego nie biorę. On mnie namawia, ale ja, ja się nie dam namówić.
Skakuj na bagażnik.
Nie, no jak się nie da się namówić.
Nie dam się namówić.
Skakuj na bagażnik.
Bagażnik od tego, od Rometa.
Nie, wierchowina.
No ja mi się wydaje, że od Rometa. Romet też miał takie zakrąglone.
Miał.
Komarka, od komarka, od Rometa.
Może być.
Ale takie nie było tylko. Nie, to jest rowerowe, kurwa, zobacz.
A ja ci mówię, nie, no jest rowerowe.
Rowerowe.
A w, w żadnym wypadku. Romet miał takie.
To, to odłamane to jest to.
Rowerowe, tutaj masz
To mi się odłamało.
To tutaj było?
Tak.
zacny bagażnik.
No. Nie.
I, i, i.
No nieistotne, dobra. No. Ale coś ciekawego. Zinger teraz dużo ludzi szuka, szuka.
Wiem. Ja to...
Ja leciałem mojej siostrze do Uniejowa, bo gościu sprzedawał maszynę Zingera całą, nie?
Ja to zaproponowałem. No.
<laughs> A ona mieszka w, mieszkała później w Szczecinie. Mówi, leć do Uniejowa <laughs> i kupisz mi maszynę. <laughs> No, ale ludzie takie rzeczy zbierają, nie?
Tu są okopy.
No to szukamy. Okopy i mnóstwo plastikowych telewizorów.
Rubin jakiś albo...
Rubin, no.
Nie, to, to jest piku. Tam to jest cały dół. Płytki, nie płytki, kurwa.
Wszystko jest wrzucone. Tulipanek.
No tą rurkę.
Rółka. Rółka meliniowa. Wiesz, jak ja melinium jest teraz w cenie.
A i tu, tu znalazłem dwadzieścia groszy.
Ty, no ale poczekaj, bo ja już wy... ja myślałem, że ty idziesz dwadzieścia metrów, a ty idziesz... To idę po ten, wykrywacz.
Tutaj trzasnąłem ten, dwadzieścia, weszliśmy tylko i trzasnąłem dwadzieścia groszy między wojnie, nie?
No.
Dałem temu Mateuszowi. Nie, nie, trzymaj.
Ale w ładnym stanie?
Co?
W ładnym stanie?
W ładnym stanie. Dałem temu Mateuszowi. Nie, co ty ten? Mówię, trzymaj, ja mam taki mniejszy. Ale była to
No, no. <laughs> Idziemy. Mateusz chce mi majtki pokazać. Ale na szczęście nie swoje. Coś tutaj wykopali. Ostatnio.
Raz majtki,
<laughs> Galoty? G B, G B S-y? Ale dają sygnał. <laughs> No raczej nie międzywojenne, <laughs> znaczy no nie wojenne. A, te damskie jeszcze na dodatek. Ostro było. <laughs> O, aż pogubili gacie. No wiesz, no, przyszli sobie na góreczkę i ten tego. Głęboko albo na grzybach byli, wiesz.
Nie wiem,
<laughs> To będzie pomoc jak nic. Nie. Za drobne. <laughs> Kapsel, dobra. Ale tu jakiś sygnał miałem ciekawy.
A tam jak masz te, te, te to napierdzieli tam pełno do tego, pereli.
Dar.
sześćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąt dziewięć.
Teraz. I tak, przemarudziłem, tam na tym okopie oni kopali, ja to leżałem sobie w słoneczku, <laughs> kurwa, tutaj przyszedłem, garść nakopałem.
Czego?
To pereli.
Pereli. Uuu. Ciężkie. Co to może być?
Chory?
Ty nie, zobacz. Trochę waży.
O kurde.
Jakieś denko od czegoś, nie?
Jakie no, tak, ręko.
Wasserwak!
Ale waży, ciekawe. Tu była chyba dziura.
Mhm.
Ciekawe, co to może być.
Dobra, idziemy po stronę.
Żelazo w cenie jest, to trzeba zabierać. A patrz ile to, patrz ile to sygnałów jest.
osiem cztery. osiem cztery.
Tak? dziewięć dwa. Ale to inaczej bije, nie?
No to inna skala.
Inaczej bije, inna skala jest. Dość, dość, dosyć wysokie. Ciekawe miejsce, nie? Kopiemy. Wciąż kopiemy. Wciąż jest ciekawie. Zaczyna być ciężko w sakiewce. Chociaż już żelaza nie kopię jakiegoś specjalnie. Ale to chyba powierzchniowe.
Mm.
Głęboko?
Mhm. Albo i.
Bliżej ciebie. No.
Hmm.
O?
Z telewizora.
Tak?
Amen, ameno.
Ja tu stary jestem i ślepy. Ale tak może być, zgadza się.
Amen.
Kondensator. Kondensator. O, i tabliczka jest.
No właśnie ten pomnik tam jest wypisane, co poginęli.
No zaraz. Co poginął? No zaraz weź.
To jest właśnie o tych, tych, tych mieszkańcach, co...
W partyzantach. A, a mieszkańcach, co, co weszli na pole minowe. Co ich wysłali. Dobrze, dobrze.
Głębiej? Czyżby?
Czyżby?
Chyba tak.
No to chyba. A to żelazo jest. No poczekaj, po, pokaż mi, jak mi to wyjdzie.
A ja tak.
Żelazo.
No, znowu gniazdo.
Znaczy mi wali żelazo, ale może wiesz.
Znowu gniazdo.
Powiem ci tak twardo, że zaufam ci.
<laughs>
O! Wariuje, wariuje.
Patrzcie, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Cisza przed burzą. Monetę masz. Tu. <laughs>
Międzywojnie.
Międzywojnie dwadzieścia groszy. Albo dziesięć. dziesięć groszy. Dyszka. Dyszka, dyszka. No to pierwsza moneta.
No patrz, a z tej strony kurde na kolor bije.
No może być, wiesz, odwrotnie. Nie? No tu ci na kolor bije, no.
Ach, już tam będzie.
Aż sobie muszę głośnik wyłączyć. Znaczy te słuchawki wyłączyć, a głośnik sobie włączę. Sześciu? Dobrze liczę? Siedmiu. Siedem osób, a najmłodszy miał piętnaście lat. To jak teraz młody.
I wszystkich tych mieszkańców Niemcy pędzili na pole minowe.
Za pomoc partyzantom. No uważam, że ktoś pamięta o tym. Tak nawet coś tutaj jest zrobione. Ciekawego. Taka historia. Pogoda się zrobiła.
Całą
I co wykopałeś?
Warkę.
<laughs> Warkę.
On tu siedziało. My żeśmy się siedzieli, gadali.
No.
A ten siedział tam w tym w rogie i kopał.
I kopał.
I cztery złote. dziesięć złotych.
Mamy kuleczkę ze szrapnela. Także z działu również tutaj strzelali. Kolejny artefakt wojenny. dziewięć, trzydzieści dziewięć.
Coś tu się dzieje. Coś się dzieje. A niestety folia. Śmieć. To co? Gołębia grzebiemy, a obrączkę zabieramy. <laughs> Robimy.
Spoczywaj w pokoju.
Tak, spoczywaj w pokoju.
Chyba siekierą to jeszcze kiełbasy nie otwierałem.
Czego?
Siekierą to jeszcze kiełbasy.
<laughs> Siekierą kiełbasy. Teraz pogrzeb miałem.
Gdzie?
No tu.
Jak pogrzeb?
Gołębia pochowałem.
Gołębia.
Ale obrączkę wziąłeś?
<laughs> Zdjąłem obrączkę.
Dawaj ją.
Nie, ja zbieram.
No.
Co wy tak na te obrączki, kurwa?
Fajne.
Ja to bym temu dał.
Różaniec się zrobi z tego.
Mariuszowi bym dał. Pokaż mi, daj mi ten, ja tylko zrobię ten.
Świeża. Nie stara.
Z roku?
Yy, pańskiego.
Pańskiego. Siema.
A ty bezcześciłeś
Siemano.
dwudziesty pierwszy chyba.
jeszcze.
O, ty co ty kurwa wykrywa zmieniłeś?
No.
No, od Mateusza.
No dlaczego tak?
Bo mu się popsuł tamten.
O kurwa, jak się chodzi?
Bo mi no wszystko jedno i tak mi się nie chce, i tak mi się nie chce.
<laughs>
Ten co modli? <laughs> Ten kurwa co nad tym grobem się modli?
Młody.
Wczoraj